Nie ukrywajmy, że Niemcy mają do kilku rzeczy dryk. Między innymi jest to motoryzacja, ale nie tylko. Również jeśli chodzi o ubrania tekstylne motocyklowe, to robią jedne z lepszych. W dzisiejszym odcinku marka niemiecka Büse i nowa kurtka Travel Pro. Jest to typowy trójwarstwowy model turystyczny. Znajdziemy tutaj podpinkę wiatrowodoodporną Humax oraz ocieplinę w formie kurtki, z której możemy korzystać na co dzień. Kurtka wykonana jest oczywiście z mojego ulubionego materiału, czyli z taktelu. Jak ja to zawsze mówię, jest to dres motocyklowy. I Tactel, oprócz tego, że jest miękki, wytrzymały, to ma dla turystów jeszcze jedną bardzo dużą zaletę. Szybko schnie. I to nawet kilka razy szybciej od standardowo wykorzystywanych materiałów do produkcji ubrań motocyklowych. Jeśli chodzi o tą powierzchnię łokci i barków, znajdziemy tutaj materiał wzmacniający tą kurtkę, czyli kordurę. Jeszcze bardziej odporny na tarcie, bardziej sztywny w porównaniu do taktelu, ale znajdują się tylko w newralgicznych punktach. Kolorystyka w moim przypadku jedyna właściwa, jeśli chodzi o turystykę, czyli jasny kolor. Występuje również w czarnym kolorze, ale ja wolę taki. Dodatkowo elementy fluo, znajdziemy tu ich kilka, między innymi taki duży, dobrze widoczny element na plecach. Coś, co chyba najbardziej mi się podoba stylistycznie w tej kurtce, to fluo zamki. One są przezroczyste w takim fluo kolorze. Mega element, jeśli chodzi o design samej kurtki. Ten duży element fluo, jakby dla kogoś było za dużo, jest odpinany i wtedy mamy szary kolor. Pozornie w tym modelu wentylacji za dużo nie ma, ale bardzo dobrze działa. Przede wszystkim dość spore wloty, jeśli zobaczymy na klatkę piersiową, zapinane na fidloka. Bardzo fajny element, bo nawet podczas jazdy pyk, na magnesik jest zapięte. Drugi duży element wentylacyjny, który tutaj znajdziemy, to rękawy. Te wloty zaczynają się praktycznie zaraz za mankietem i kończą się kawałek za łokciem, więc są dość duże, dość szerokie i naprawdę podczas jazdy nawet na turystycznym motocyklu to jest element, który będzie działał. Co do wylotów wentylacyjnych, to znajdziemy dwa na plecach. Cały ten element fluo by mógł być wypinany i pod tym mogła być wentylacja. Myślę, że wtedy już w ogóle by było spoko. Dopasowanie w przypadku mojego obcowania z marką Buse Tak jak możecie zobaczyć, mam na sobie rozmiar S, a mógłbym mieć takie XS i pół i wtedy kurtka by była dość mocno dopasowana. Marka projektuje raczej na osoby troszkę większe niż moja postura, ale mimo wszystko mamy tutaj dość sporo regulacji, dzięki której możemy bardzo fajnie dopasować tą kurtkę do swojej sylwetki. Znajdziemy trzy regulacje na każdym rękawie, zaczynając od tego na mankiecie i dwie duże regulacje na przedramieniu i zaraz za łokciem. Pierwszy raz się spotkałem z taką regulacją, ponieważ na pierwszy rzut oka mamy niby takie standardowe, zwykłe paski, ale te paski nie idą dookoła, tylko te paski dochodzą do takich większych elementów, które są przeciągnięte po bardzo dużej powierzchni rękawa. Nie mamy takiego efektu jak w przypadku ubrań turystycznych, że ten pasek nam tutaj ściska i potem z zakładaniem jest problem, tylko ten element się cały ściąga, przez co cały rękaw jest lepiej dopasowany. Bardzo fajne rozwiązanie. Jedna regulacja jest w pasie, standardowa, bardzo dobra, na rzep, i druga regulacja jest w dolnej części kurtki, również rzep. I mało tego, to jest jeszcze jeden bardzo fajny element. Jeśli przypadkiem mielibyście troszkę większy tyłek, to Buse również o takich użytkownikach pomyślało i tą kurtkę można sobie fajnie dopasować, jeśli tutaj byśmy mieli więcej, albo jeśli jedziemy na motocyklu i po prostu musimy szeroko usiąść, to też bardzo fajny element, bo on poszerza po prostu kurtkę. Fajne, podoba mi się. Trochę taki myk, jak w przypadku damskich kurtek. Za bezpieczeństwo odpowiadają tutaj ochraniacze marki Sastec. Zarówno te łokci, jak i barków są levelu drugiego. Łokcie można oczywiście sobie wyregulować, tam jest około 3-4 cm regulacji. Można ten łokciowy ochraniacz przesunąć. W przypadku pleców ochraniacza nie znajdziemy, ale kieszeń jak najbardziej jest. Największy atut kurtki i chyba dlatego bym powiedział, że ta kurtka jest trochę pod mój gust. Ja uwielbiam w kurtkach kieszenie. Standardowo kieszeń cargo i jest to kieszeń wodoodporna. Na tej kieszeni mamy zamek i to też jest kieszeń, więc dwie kieszenie w jednym miejscu, kolejne kieszonki, już troszkę mniejsze, są w tym miejscu z jednej i z drugiej strony i kolejne kieszenie na rękawie. Tak jak już kiedyś wspominałem, jest to kieszeń prawdopodobnie pod drobne albo pod kartę płatniczą. Kolejna kieszeń na zewnątrz to jest oczywiście kieszeń z tyłu. Ta kieszeń z boku ma dwa takie zamki, dzięki którym możemy trochę powiększyć powierzchnię bagażową. Okazało się, że mamy tutaj jeszcze dwie kieszenie. Nie jest to kieszeń do trzymania telefonu, dokumentu czy czegokolwiek, bo ta kieszeń jest otwarta, ale jest to kieszeń na przykład jak jedziemy z pasażerem i jest chłodno, to może on tutaj sobie schować ręce. I dwie kolejne kieszenie znajdziemy standardowo w kurtce. Jedna jest zaraz koło zamka i druga, troszkę mniejsza, już na samej podszewce. Dosyć spora, telefon bez problemu się tutaj zmieści.
Co do kieszeni. Mam tutaj jeden bardzo ważny element dla tej kurtki. Tada! Standardowo w kurtce mamy krótki kołnierzyk, wykończony bardzo przyjemnym materiałem neoprenem. Ale gdybyśmy jechali w gorszą pogodę, by już wiało na bogato i w ogóle, to również w kurtce w zestawie mamy... Jezu, słowa mi zabrakło. Sztormowy kołnierz, nie wiem jak to inaczej nazwać. Jest on na zamku, jest on wypinany. I też bardzo ciekawa opcja. Pierwszy raz się z czymś takim spotkałem w przypadku kołnierzy. Sam producent opisuje to jako kominiarka. Też bardzo ciekawe rozwiązanie. Tutaj nawet mamy dwie takie wstawki meszowe, dzięki którym para nam po prostu wypada. I myślę, że coś takiego znajdzie odbiorców, bo bardzo dużo ludzi w przypadku właśnie kurtek turystycznych szuka wysokich kołnierzy. Po kilku dniach średniej pogody przyszedł dzień, gdzie słońce w końcu normalnie wyszło, już nie pada i stopni robi się bardzo dużo, podchodzi pod 30, więc z wewnątrz mojej kurtki wypiąłem wszystkie podpinki. Sama kurtka podszewkę wykonaną ma z siateczki, z meszu, dzięki temu wspomaga wentylację w tej kurtce. Powietrze, które wpada, jest fajnie rozprowadzane po całej kurtce, więc tutaj bardzo duży plus dla Buse, jeśli chodzi o działanie wentylacji. Zamek 360 do połączenia ze spodniami, ale ten zamek 360, co ciekawe, nie jest tylko w głównej kurtce, tylko każda warstwa ma niezależny własny zamek 360. Do kompletu dedykowanych spodni Travel Pro nie ma. Ja akurat na sobie mam spodnie Open Road 2, bardzo dobrze mi znane spodnie, już jeżdżę w nich któryś raz i akurat mamy właśnie ten model pod kolor, więc mamy bardzo fajny, kolorystyczny komplet.
No i pod motocykl ci przypasował idealnie.
Tak, właśnie, zobaczcie, jak idealnie dobrałem. Prawie, prawie identyko. Rozmiarówka od 48 do 58, cena to 1659 zł. Są jeszcze rozmiary od 60 do 64 i tutaj za większy rozmiar dopłacamy niecałe 90 zł i za te większe rozmiary jest 1749. Model dostępny jest w dwóch kolorach, takim jak mam ja, czyli szaro, czarno, fluo oraz cała czarna. Wiadomo, czarny zawsze w modzie. W tym modelu producent postawił przede wszystkim na wygodę, jak to była w przypadku turystyki. Spędzenie na motocyklu nawet kilku godzin nie stanowi żadnego problemu. Składanie się na motocyklu też nie stanowi żadnego problemu. Kurtka jest zrobiona w taki sposób, że nas nie ogranicza. Jeździ się w niej wygodnie, jeździ się w niej przyjemnie i też to, co w modelach turystycznych bardzo wiele osób docenia, to żeby otworzyć wentylację, nie trzeba zsiadać z motocykla, tak? Bo te wentylacje są otwierane bez większego problemu podczas jazdy. W kurtce Buse Pro Travel, w spodniach Open Road 2 i butach Gaerne. Troszkę pojeździłem, troszkę kilometrów nakręciłem i to w sumie w różnych warunkach. I w te chłodniejsze, i w te cieplejsze dni. W sobotę byłem pojeździć ze znajomymi, zrobiliśmy 200 parę kilometrów. Ja jechałem na tej bestii Desert X i trafiła nas właśnie zła pogoda, zaczęło padać I nie miałem podpinki pod spodem i już mam w głowie, zaraz będę cały mokry. Kurtka taki mały deszczyk wytrzymała i mało tego, to co wspomniałem, Tactel szybko schnie i faktycznie pół godzinki jazdy i kurtka była sucha. Niezależnie od warunków, niezależnie od pogody, ja zawsze wykorzystuję do jazdy turystycznej termo. Fajnie wspomaga odprowadzanie potu i wspomaga działanie właśnie ubrań motocyklowych. W kwocie niecałych 1700 zł jest bardzo dużo kurtek turystycznych do wyboru. Travel Pro na ich tle wyróżnia się tym, że wykonany jest z taktelu i jest po prostu miękki, przyjemny i bardzo komfortowy. Druga sprawa to bardzo duża ilość kieszeni, która w turystyce również bardzo mocno się przydaje. A jeśli jesteście youtuberami albo instagramerkami, to na pewno będziecie mieli gdzie schować akcesoria do waszego GoPro. Tak, Mortal Kombat. Jak jesteście fanami Mortal Kombat, Travel Pro,